Wniosek gminy Kępno znalazł się na ósmym miejscu listy rankingowej konkursu Maluch dwa tysiące piętnaście, wskutek czego otrzymała dofinansowanie na budowę oraz uruchomienie kompleksu żłobkowo-przedszkolnego w Hanulinie w wysokości miliona pięciuset sześćdziesięciu siedmiu tysięcy złotych. Zaledwie siedemdziesiąt pięć gmin w całej Polsce otrzymało dofinansowanie do budowy żłobków. Dwuetapowa wysoka ocena wniosków o dofinansowanie zaowocowała przyznaniem dofinansowania w ramach programu Maluch dwa tysiące piętnaście przez ministra pracy i polityki społecznej.
Nasz wniosek został zakwalifikowany, zajął bardzo wysokie, bo zajął ósme miejsce w kraju. Uzyskał dofinansowanie, dotację w wysokości milion pięćset sześćdziesiąt dziewięć tysięcy złotych. Około czterystu tysięcy złotych na te dwie inwestycje musimy dołożyć z budżetu gminy i za około dwa miliony złotych zrealizowane zostaną w bieżącym roku na te-, na terenie miasta i gminy Kępno, konkretnie w Hanulinie oddział przedszkolno-żłobkowy, a w Krążkowach przy istniejącej szkole podstawowej dwie świetlice tak zwanego dziennego pobytu.
Wybudowany kompleks będzie przeznaczony na działalność jednego oddziału przedszkolnego i dwóch oddziałów żłobkowych, z tym, że do oddziałów żłobkowych będą uczęszczać dzieci w wieku od trzech do czterech lat.
Lokalizacja została wybrana w Hanulinie w głównej mierze dlatego, że dotychczas funkcjonujące przedszkole w Hanulinie rzeczywiście nie spełnia już standardów, warunków technicznych, gdzie, gdzie trudno zwiększyć salę, nadążając za wymaganiami wszelkiego rodzaju służb nadzoru, czy to inspektora sanitarnego, czy nadzoru budowlanego, straży pożarnej. Także została podjęta decyzja, aby budować nowe, przestrzenne, dobrej jakości pomieszczenia w celu opieki dla nad, nad młodszymi mieszkańcami.
W Hanulinie przygotowano miejsca dla siedemdziesięciu pięcioro dzieci. Pozyskanie dofinansowania pozwoli niewątpliwie na poprawę warunków edukacji najmłodszych w tej części gminy. Dodatkowo po raz pierwszy zostanie uruchomiona instytucja dziennych opiekunów, na które gmina również otrzymała dofinansowanie. W marcu bieżącego roku gmina Kępno pozyskała trzysta czterdzieści cztery tysiące złotych w konkursie Maluch dwa tysiące piętnaście na bieżące utrzymanie żłobka dziecięcego Kraina i żłobka miejskiego w Kępnie.